To, to na pewno nie jest prosty temat, ale to jest na pewno do zrobienia.
Któż nie lubi, jak wokół jego domostwa jest bajecznie, czysto, schludnie i bezpiecznie. Ta aleja wymaga opieki. Jest grupa osób, która i jej tematem chce się zająć. Osiedle nad kanałem w Ostródzie ma duże szanse, by się zawiązać. W pierwszej kolejności mieszkańcy chcą się zająć aleją właśnie.
To są jaśminy i teraz jeżeli je trochę przytniemy, uporządkujemy i sprawimy, że one nie będą stwarzały niebezpiecznych, ciemnych miejsc, mhm. to już będzie dla nas plus.
Znajdujemy się nad kanałem i w tej chwili jest to miejsce bardzo zaniedbane. Koniecznie tu potrzeba wycinki, częściowej wycinki krzew i ukształtowania korony drzew, które są stare i często się łamią. Postawić ławeczki, troszeczkę śmietników, żeby uczestnicy wędkarstwa, którzy tu uprawiają, mieli wyrzucić gdzie papier, po napoju butelkę, koniecznie.
Chcemy również doświetlić to przejście.
Nikt inny nie wie tego, co mieszkańcy danej ulicy. To w ich ręce trzeba oddać decyzyjność.
Jaka to by była rada? To by było nowe osiedle, osiedle nad kanałem. Obejmowałoby miejsca wokół naszego kanału, czyli ulica nad kanałem, ulica Konstytucji, większa część ulicy trzeciego Maja, a po drugiej stronie kanału ulica Steenke i chyba Nadrzeczna, bo ona też jest taka zapomniana na peryferiach gdzieś, a trzeba by było tym wszystkim się zająć.
Tu płyną śliczne stateczki i jachty.
Dlaczego warto? Chociażby dlatego, że wbrew pozorom przemieszcza się tędy wiele osób, a jeszcze więcej lubi robić sobie właśnie tutaj zdjęcia, na pomoście. Przepływają tędy łódki i rowery wodne, jest na co popatrzeć.
Pięknie jest. Jedno z bardziej urokliwych miejsc w mieście. Jeżeli się znajdujemy przy blisko ulic naszych, blisko ulicy Konstytucji trzeciego Maja, fantastycznie położonych, znajdujemy się krok dalej, znajdujemy się w uroczym miejscu. Jak przyjeżdżają do mnie ludzie spoza, to ja ich tu zaprowadzam. Piękne miejsce spacerowe, niestety zaniedbane.
To nie wszystko. Tutaj potrafi być niebezpiecznie. Przykłady z przeszłości tego dowodzą.
Był nawet wypadek śmiertelny, ktoś wpadł do kanału, nie dostał pomocy na czas, bo no nie było takiej możliwości. Były też przypadki, kiedy zwierzęta wpadały do kanału, były takie i śmiertelne zwierząt, także chcemy zabezpieczyć ten teren, może przydadzą się nawet jakieś barierki ochronne, które zabezpieczą ludzi przed takimi wypadkami.
Daleko idące plany właśnie stały się bardzo realne. Są pierwsi chętni do działania. Oni nie chcą narzekać, wolą wziąć sprawy w swoje ręce.
Trzeba procedować, przede wszystkim zwrócić się do Rady Miejskiej w Ostródzie o to, żeby Rada uchwaliła.
I to będziemy właśnie już teraz robić, bo jestem po rozmowach z mieszkańcami. Bardzo się zapalili do tego tematu i myślę, że jak są zapaleńcy, to się szybko zrealizuje.
Kiedy są szczere chęci, są i efekty. Ostróda jakby staje na nogi. Ludziom, mówiąc kolokwialnie, chce się chcieć. Krok po kroczku zmiany na lepsze są widoczne i o to przecież chodzi.